Młodzież z Zespołu Szkół Zawodowych nr 1 w Działdowie uczestniczyła w kolejnym spotkaniu z cyklu Ludzie z pasją. Tym razem o swojej misji na Madagaskarze opowiadał Daniel Kasprowicz.
Opowiadałem przede wszystkim o tym, czym na co dzień się zajmuję, czyli tutaj o klinice medycznej w Manerinerina, o naszej szkole, o pacjentach, którymi się zajmuję, czyli właśnie tymi niedożywionymi podopiecznymi, z którymi mam przyjemność tak pracować na każdy dzień. No i dzięki tutaj też hojności i organizacji tak wszystkich uczniów udało się też zebrać środki finansowe na leczenie tych właśnie wspomnianych pacjentów. Uczniowie byli bardzo zaciekawieni, zadawali ciekawe pytania. Ogólnie było bardzo sympatycznie, więc cieszę się, że tuż przed wylotem na Madagaskar, który jest za 2 dni, mogłem jeszcze spotkać się z uczniami w Działdowie i opowiedzieć o tym, co jest na Madagaskarze. Spotkania dotychczas właśnie odbywały się głównie na terenie Gdańska, Warszawy. Było też spotkanie w Domu Kultury Bibliotece w Rybnie. Tutaj w Działdowie tak jakby jest kolejne spotkanie, jeżeli chodzi o ten nasz lokalny region. No ale tak na co dzień to udaje się spotkać z dość sporą ilością osób. W niedzielę też przeprowadzam tak zwane świadectwa misyjne, czyli jeżdżę tak na parafię, opowiadam o tym, co udaje się na Madagaskar zrobić i w ten sposób zbieramy ofiary na nasze misje. Madagaskar jest jednym z najbiedniejszych krajów, jeżeli chodzi o Afrykę, a niewiele osób zdaje sobie w ogóle z tego sprawy. I to jest taki kraj, w którym nigdy nie było wojny, a mimo wszystko sytuacja ekonomiczna i polityczna jest bardzo ciężka i najczęściej tracą na tym ci najbardziej z tych najsłabszych jakby grup tak, społecznych, czyli to są dzieci, kobiety, osoby starsze, których żywot na Madagaskarze niestety jest bardzo ciężki. Madagaskar to też takie miejsce, gdzie jest naprzemienna susza, cyklony, plagi najróżniejszych chorób, których wydawać by się mogło w XXI wieku już nie powinno istnieć, przeogromny analfabetyzm i niedożywienie, tak? Czyli tak dzisiaj udało się powiedzieć na spotkaniu, co drugie dziecko poniżej 5 roku życia jest niedożywione, więc to jest przeogromny odsetek dzieci, które potrzebują wsparcia i pomocy.
Daniel Kasprowicz z Madagaskarem związany jest od 2014 roku. Obecnie buduje centrum medyczne dla wszystkich, którzy zmagają się z trudną malgaską rzeczywistością.
Wartość nawet myślę po tym, jak zbieraliśmy tutaj na fundację, to każdy